Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj taki krótki odcinek o silniku, gdzieś tam pominiętym silnik Toyoty dwa zero D cztery D. Te silniki były omawiane przeze mnie, ale z innej rodziny. Tutaj chciałbym omówić silnik dwa zero D cztery D sto czterdzieści trzy konie dwa W W, czyli tak naprawdę silnik B M W, <laughs> który był wykorzystywany w takich autach jak Toyota Avensis T dwadzieścia siedem po liftingu czy Toyota rav cztery poliftingowo. Co można powiedzieć o samym silniku? Cztery cylindry, szesnaście zaworów, wtrysk bezpośredni, common rail, wtryskiwacze elektromagnetyczne Boscha, turbosprężarka ze zmienną geometrią, rozrząd na łańcuchu, koło dwumasowe, filtr cząstek stałych, około pięciu litrów oleju, pięć W trzydzieści, wymiana co piętnaście tysięcy lub co roku. Eee, także to są takie podstawowe dane techniczne. No, silnik był montowany w, w takich autach B M W jak B M W serii trzy, pięć, X jeden, X trzy, e, znany silnik N czterdzieści siedem. E, tutaj też są sprzeczne informacje, bo to, e, Toyota, e, Japończyki, japońskie firmy czasami zapożyczały silniki od różnych producentów i, i też są informacje różne, że są przerabiane, że są takie, z tego co wiem, silnik praktycznie jest identyczny jak B M W, yy, i co za tym niestety ma swoje zalety i wady. Yy, co do zalet, to dosyć małe spalanie, yy, dobra moc, elastyczność, kultura pracy. Niestety wad jest sporo, poczynając głównie zazwyczaj w silnikach, tak jak i w N czterdzieści siedem, rozrząd na łańcuchu, który ulega niestety wczesnemu zużyciu, napinacze, ślizgi tutaj dos-, dosyć szybko się uszkadzają, mogą doprowadzić niestety już do uszkodzenia silnika. Poza tym problemy z turbosprężarką, także yy, przy większych przebiegach powyżej stu do stu pięćdziesięciu tysięcy możemy już mieć problem także z kołem dwumasowym, yy, z klapami wirowymi w kolektorze dolotowym. Yy, to wszystko może spowodować niestety fatalne w skutku zniszczenie silnika. Dodatkowo silnik ma także problemy z poborem oleju niestety, a co za tym idzie, użytkownicy, którzy nie będą kontrolować tego poziomu oleju niestety, szczególnie przy jeździe autostradowej, gdzieś tam przy wyższych obrotach, może to doprowadzić niestety do zatarcia jednostki napędowej, uszkodzenia panewek układu korbowo-tłokowego, co za tym idzie niestety kosztownej wymiany silnika i napraw.
Także podsumowując, yy, średnie spalanie użytkownicy tam podają od, w okolicach gdzieś sześciu do siedmiu litrów, w zależności czy będziemy jeździć na trasie, czy w mieście. Na trasie może to być nawet poniżej pięciu litrów. Yy, także silnik dosyć oszczędny, niestety nie pozbawiony wad. I co za tym idzie, niestety także jest większość użytkowników odradzany niestety w tych modelach. Także tak to, tak to wygląda. Silnik montowany był tam w latach od dwa tysiące piętnastego roku, bodajże od faceliftingu tych modeli Avensis i rav cztery. Łatwo go poznać, dlatego że moc sto czterdzieści trzy konie i oznaczenie dwa W W. Także to było na tyle w tym odcinku odnośnie silnika Toyoty. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.